Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Mam szczerą nadzieję, że mogę rozpocząć już nagrywanie Tosieńko po trzech próbach. Nie wiem, Graszka, nie wiem. A po coś ty to tu przyniosła? Co to jest w ogóle? Kochani, dzisiaj będziemy skubać importy. Przyniosłam dwa. <clears throat> Pomyślałam sobie, że potrzebuję roślinek, które będą, wiecie, dobrze trzymały się w ręku i które, że tak powiem, będą wizualnie też pasować w kadr, prawda? Czyli alokazja odpada, <laughs> bo jest zdecydowanie za duża. Anturium boję się robić, że tak powiem, przez kamerę, bo tak naprawdę to, co ja będę widzieć, to głównie przez kamerę, czyli to jest bardzo kiepska widoczność. Hoje to tam, wiecie, hoje to są hoje, tak? Hoje raczej by nikogo nie zainteresowały, tam oczyścić hoje, co to tam jest. Więc wiecie, więc jakby anturium wolę dokładnie widzieć, co robię. Więc pomyślałam sobie, że wezmę do tego celu zroślichę. Tak, to jest ta zroślicha pink. Tutaj możemy sobie zobaczyć górny listek. Co prawda tutaj, zobaczcie, idzie już nasz listek. Taka rura. Tak, ale chcę Wam pokazać listki, jak ona wygląda, że w żaden sposób nie wygląda na roślinkę, która importowana by była. Tutaj nie ma żadnych zmian i akurat zroślicha jako jedyna nie stała w pudełku żadnym. Ona sobie po prostu stała na zewnątrzu i pomyślałam sobie, że z pudła, gdzie widać, że pudło działa, zobaczcie, jakie mamy tutaj fajne korzeniaski powietrzne, wezmę filka, który, jak widzicie, już rozwinął praktycznie w całości nasz najnowszy, najnowszy listek. Oczywiście filka możemy podziwiać co tydzień w poniedziałku w Growboxie. No i tak, mam ze sobą, jak widzicie, żeby nie było, że ja nie korzystam, że kupuję i tak dalej, mam ze sobą tą matę z torby. Co prawda teraz widzę, że ona w kamerze wygląda mocno morsko, natomiast to nie jest ten kolor. Domyślam się, że to efekt miski. No i właśnie, mam też ze sobą miskę z wodą, o tam, bo jakby czasem jest tak, że jak mamy utytłane, tak wiecie, w mchu korzenie, to fajnie jest co namoczyć, mech czasem odpada. Więc zobaczymy, jak sobie nie będę radzić, mam michę z wodą. Dobra, nie ma co przedłużać. Wyciągnijmy tego dziada. O. W każdym razie z tej podstawki torbowej korzystam i powiem Wam, że jak ktoś się jeszcze zastanawia, czy to warto, czy nie warto, czy to będzie mu potrzebne, będzie Ci to potrzebne, serio. Będzie Ci to potrzebne, to ułatwia życie niesamowicie, nawet z tego nie wypada, wiecie, podłoże. A jak ewentualnie macie tutaj już narzucane jakieś podłoże i tak dalej, wystarczy jeden rożek odpiąć, zsypać, to przelać wodą i tak dalej. Przechowywanie tego też jest spoko, bo ja to sobie roluję, wiecie? No, dobra, nieważne. Co będziemy gadać tutaj w nieskończoność o jakiejś tam macie. Matę polecam. Faktycznie matę polecam. Dobra. I po wyjęciu mamy tak. O. Tak to wygląda. Jak widzicie, system korzeniowy jest naprawdę bardzo ładny.
Tak to wygląda. Sypią się już jakieś cuda. Dobra. Skupmy to zatem. Ja sobie tą matę trochę przesunę. Tak, żeby nie syfić na podłogę, tylko na matę. No i lecimy z tym. Lecimy z tym. Szczerze powiedziawszy, powiem Wam, że to jest taki film mocno do pogadania, a ja nie wiem, co mam do Was gadać. <laughs> Szczególnie, że jak się nad czymś skupiam, to gadanie jest takie, wiecie... O. <laughs> Powiem Wam, że odczuwam w pewien sposób satysfakcję, <laughs> jak to wychodzi. No, w każdym razie film taki mocno byłby do pogadania, natomiast jak ja się skupiam, to nie gadam, nie? To nie jest ze mną sprzężone w żaden sposób. Gadanie i skupianie się, nie. To nie działa. Więc domyślam się, że po prostu będę skubać i jak nie będę mieć nic mądrego do powiedzenia, to będzie po prostu lecieć jakaś muzyczka YouTube'owa. O. Tu Wam mogę pokazać, że trochę czuję się rolowana, bo <laughs> jak widzicie, tutaj odchodzą takie właśnie od mchu, które też są bardzo przypominające takie, wiecie, stare jakieś tam uschnięte korzonki, prawda? No tak jak w roślinie, wszystko jedno, czy ona jest importowana, czy nie. Korzenie jedne żyją, prawda, drugie usychają i tutaj mam taki, wiecie, ciągnąć czy nie ciągnąć? <laughs> Co z tym zrobić? Czy to korzeń, czy to po prostu mech? Nie wiem. No trzeba uważać, kurczę.
No powiem Wam, że tutaj, że tak powiem, powoli kończymy, ale trochę zaczynają się schody, bo ten mech jest mocno powrastany w te korzonki. Co oczywiście dobrze, tak? Ale no gorzej, bo ja się chcę pozbyć mchu. Pozbyć się chcę mchu. A to takie powrastane tutaj. No dobra, skubiemy dalej.
Kolejna zagadka. Korzeń czy mech? Korzeń czy mech? <laughs> Tu widzę korzeń. Bardzo ładny.
No powiem Wam, że to skubanie już takie na samym końcu, bo jak widzicie, już całkiem spoko kończymy. Widzę, że na kamerze mam 17 minut, tylko że tutaj jeszcze od tego czasu trzeba odjąć 3 albo 4 próby próbowania rozpoczęcia nagrywania, bo Tośka nie dawała. Więc zakładam, że to może być jakieś, nie wiem, 15 minut, 16 minut pełnego filmu bez cięcia, bo przecież nie tnę tego, po to, żebyście widzieli, co robię. I powiem Wam, że tutaj już na samym końcu to jest takie mocno ryzykowne, żeby przypadkiem za mocno nie pociągnąć. Żeby, wiecie, już na samym końcu nie sfailić, że się wyrwało, kurde, korzeń. Ale musicie przyznać, że całkiem ładnie to idzie, prawda? Tak jakoś, tak wiecie, bez jakiegoś tam większej spiny. Całkiem nieźle to odchodzi i mimo, że ja patrzę przez kamerę, co nie jest zbyt wygodne, szczególnie, że kantem oka widzę, że mam to poza kamerą i tak wiecie, człowiek chciałby patrzeć poza, ale trzeba patrzeć wy, czy jest ostrość. To nie jest źle, powiem szczerze. I mech też wydaje mi się być całkiem spoko jakości, nie taki, wiecie, najgorszy, bo no, co jakiś czas starałam się Wam pokazać, że te kawałki są takie, wiecie, całkiem fajne. Co prawda sporo tutaj jest tych takich śmietków, których my nie lubimy i zazwyczaj się ich pozbywamy, jakieś tam, wiecie, trawki ususzone, jakieś coś, ale generalnie powiedziałabym, że ten mech nie jest taki najgorszy. To bardzo fajnie. Naprawdę bardzo fajnie. O, tu korzeń, oj, to nie ciągnij, Karola, nie ciągnij za to. Coraz bardziej jestem zachwycona I jakością tego importu, no nie? No i sama roślinka przecież, kurde, pokazałam Wam na początku. W żaden sposób nie wygląda na importowaną i nawet jej nie trzymałam w pudełku. Celowo zostawiłam zroślichę na zewnątrz, żeby zobaczyć, wiecie, jak to będzie, tak? Też staram się mieć co obserwować, żeby ewentualnie Wam coś powiedzieć. No natomiast te wszystkie roślinki, które są w pudle, no zdecydowanie mają się lepiej, tak? Tam rośnie, wiecie, mnóstwo korzeni i korzenie powietrzne i tak dalej. No tutaj u zroślichy takiej szansy nie było, ale mimo że nie była ona przechowywana w pudełku, to i tak według mnie ma się ona całkiem dobrze. Coś tu zaraz wyrwę. Coś tak czuję. Dobra, wiecie co? Tak, zostawimy to już chyba. Wrzucimy to do tej miski z wodą. Może coś tu jeszcze, wiecie, samo po prostu o, się odmoczy. Na tą chwilę korzenie wyglądają tak. O właśnie. Dobra. Tak to właśnie wygląda. Chyba nieźle, nie? Dobra, to odmoczymy. Idź no sobie tam, poodmaczaj się. O, może tak. Dobra. I weźmiemy się za roślinkę numer 2. Nie wiem, sprawdzamy, czy dużo pourywałam korzeni. Powiem Wam szczerze, że pewnie trochę. Karola, przecież to nie jest sztywne. O, tu widzę. Jestem przekonana, że to korzeń. O, no trudno, tak, trudno. No tu dużo nie widzę tutaj korzeni, szczerze mówiąc. Aż spojrzę poza kamerą. O, ale to już mi się nie podoba, bo to jest patyczek. To mi się mocno nie podoba, bo tam wiecie, trawka, no to wiadomo, tak, ale patyczki, wolałabym ich tu nie widzieć. No ale dobra, tak, to są roślinki z importu, oni się, wiecie, nie będą zastanawiać, czy jest tam jakiś patyczek, czy go nie ma, tak, to się ma ukorzenić, ma się sprzedać i ma zniknąć, że tak powiem, tak? No, także poza tym patyczkiem to ja jestem mocno happy. Ok, teraz weźmy w takim razie filka, jeszcze raz Wam go pokażę, jak on wygląda. To są stare listki oczywiście. Ten listek wiecznie się poci, on jest wiecznie mokry. <laughs> Biedny taki. Wcześniejsze listki, jak widzicie, żadnych plam, żadnego tam nic. No wiadomo, tutaj są lekkie uszkodzenia mechaniczne, ale to jest import. I jakby to jest tylko jeden listek pouszkadzany mechanicznie. Cała reszta ma się, wiecie, bardzo, bardzo dobrze. No i nasz najnowszy listek, po prostu lodzio miodzio. Dobra, lećmy z nim, bo coś czuję, że to może zająć trochę dłużej. <laughs> Najwyżej jego już będę przyspieszać, wiecie. Zobaczymy, jak długi wyjdzie ten filmik. Nie chcę Was też zanudzić. A jak widzicie, proces oczyszczania korzeni z mchu nie jest aż tak trudny, przynajmniej w tym przypadku, bo nie są te korzenie tak mocno powrastane.
No to ma swoje plusy, ma też swoje minusy, bo wiadomo, tych korzeni na przykład u zroślichy mogłoby być dużo, dużo więcej. No ale minęły już, wiecie, minęło już trochę czasu, ja też chcę zobaczyć, jak to wygląda i tak dalej, wiecie, ciekawość mnie zżera, was zżera, a tak wiecie, a tak wydaje mi się, że jak 2 tygodnie minęły, to już jest taki spoko czas, one już, wiecie, zdążyły troszeczkę odpocząć, już nie są takie, wiecie, zestresowane tym wszystkim, zresztą podjęły wzrost, więc jakby wydaje mi się, że możemy zacząć je skubać, bo docelowo w mchu to one nie zostaną. Więc jakby wiecie, ten proces zamchawiania, tak? <laughs> Kiedyś musi w końcu się skończyć. Tu mamy jakiś fajny korzonek, dokąd ty idziesz? A, gdzieś tam w środek, dobra. To nie będę ciągnąć. Dobra, zresztą ja się zamykam, włączam muzyczkę i skubiemy. Ach, no chciał człowiek bez cięcia i się nie udało, bo zadzwonił telefon. No dobra, no to trudno, tak? Teraz materiału mam dużo, dużo więcej. <laughs> W każdym razie wracamy do skubania. Aj, te telefony, po co one dzwonią? Po co dzwonią?
No dobra, na tą chwilę wygląda to tak, wiecie co, ja to po prostu już odmoczę. Bo tutaj ja już nie wiem, za co mam ciągnąć, a mówię, patrzenie przez kamerę nie ułatwia, zdecydowanie Wam pójdzie lepiej, pójdzie Wam na pewno też zdecydowanie wygodniej i pewnie szybciej. No, także ja tutaj już chyba dam sobie spokój ze skubaniem, włożę to na razie do wody, poodmakam to trochę i zobaczymy, co nie? A teraz zobaczymy, co tam u tej zroślichy, jak to wygląda. Tylko wiecie co? Zamienię sobie stroną. No dobra, zobaczmy. Coś tu się trochę poodmakało. Zejdziesz ty, nie zejdziesz? A może pod wodą by to zrobił? O, od razu lepiej. Tylko wy teraz praktycznie nic nie widzicie. Na taki kadr się nie przygotowałam. No ale widzicie, odchodzą takie te resztki, prawda? Odchodzi to zdecydowanie fajniej, bo się, że tak powiem, namoczyło i teraz po prostu schodzi z roślinki. Jeszcze żebym tylko coś więcej widziała, to byłoby fajnie. <laughs> I żebyście wy to też widzieli, to też by było fajnie. No ale generalnie, o, widać, tak, że one odchodzą. Takie mam wrażenie, że widzicie, że coraz więcej jest takich brudków w tej wodzie, bo to się po prostu tutaj rozpuściło. No dobra, korzenie wyglądają tak, wiadomo, że są jeszcze, tak wiecie, poza kamerą do doczyszczenia, natomiast według mnie zroślicha jest praktycznie gotowa. Zresztą ja się też przestałam przejmować, jak mi trochę mchu zostaje na korzeniach, to tam już trudno, tak? Więc jakby te według mnie są bardzo, bardzo fajnie oczyszczone. Odłożę je na bok w mech, nie? W mech sobie odłożę, tak, żeby się z powrotem ufafluniły. No i powiem Wam tak, włożę to tutaj, tego filka. Trochę go tutaj poodmaczam, trochę go poskubię już poza kamerą i pokażę Wam, jak on wygląda. I powiem Wam tak, w dniu dzisiejszym mam też zamiar oczyścić anturium. Wytrę sobie ręce, bo nie mogę po prostu mech, lech, nie lubię na palcach go mieć. Oczyszczę też dzisiaj anturium jakby w późniejszym czasie. I pokażę Wam, tak? Jakby wkleję Wam, nie wiem, czy teraz już wklejam Wam zdjęcia, jak on tam wygląda po oczyszczeniu, czy nie, ale jakby chciałam Wam też pokazać anturium, tyle tylko, że jakby mówię, przed kamerą bałabym się go oczyszczać ze względu po prostu na to, że to jest tak bardzo wymarzona moja roślinka, że wiecie, nie chcę popełnić błędu, tak więc pokazuję Wam korzonki, jak to wygląda, a teraz dajcie mi trochę, ja tutaj to poodmaczam, poskubię i pokażę Wam efekt końcowy właśnie korzeni u filka. No poskubane, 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 jak widzicie tutaj jeszcze troszeczkę zostało, ale pójdę z tym za chwilę pod kran, pod bieżącą wodę, bo jak widzicie michę to ja mam całą już utytłaną i tak naprawdę co próbowałam coś oczyścić, to mi się coś nowego nabierało, także jak widzicie zwykła miska z wodą, prawda, i jakby zobaczcie ile odpadło, tak? Także to wygląda tak, idę pod kran i zaraz wracam.
2 minutki pod kranem i wszystko, kurczę, generalnie według mnie mocno elegancko oczyszczone. Tutaj jeszcze parę takich poodpadało. Wiadomo, tutaj jeszcze gdzieniegdzie jakieś takie małe są, ale ja wolę zostawić trochę mchu niż urwać korzeń. Tak, no i tutaj chwilek, proszę bardzo. Lusieńko, czy teraz musisz się tam gryźć po łapce? Nie można chwilę poczekać? Zobaczcie, też nie jest tak najgorzej. Wiadomo, tutaj też troszeczkę pozostawało, szczególnie, że tutaj korzenie mocno, mocno, mocno zaczęły się ze sobą rozgałęziać i tak dalej, więc jakby ten mech wciąż tu jest, taki wiecie, troszeczkę powrastany i tak dalej, ale też się nie chcę z tym szarpać. Według mnie jest bardzo dobrze. No, także tak. Jestem zadowolona i tak jak mówię, jak nie wrzuciłam, to wrzucam w razie co jeszcze raz korzenia anturium, które bardzo silnie nazywam werek. <laughs> A to jest bardzo źle. <laughs> No i mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Życzę Wam udanego całego, całego weekendu, super, super sympatycznego i do zobaczenia w poniedziałek, w poniedziałku w Growboxie. Pa!